Ale moi drodzy, witam serdecznie, kolejny odcinek i dzisiaj jesteśmy w moim królestwie. Widzowie, te odcinki w ogóle co oglądaliście teraz były nagrane na zapas, bo byłem sobie na wypoczynku, ale jak widzicie odcinki mieliście z królestwa i dalej ciągniemy królestwo. Tak, idziemy dzisiaj do Nuba i co? Chciałbym mieć jakichś mieszkańców, tak? Bo jestem tu samotny, parę golemów. Te golemy w ogóle żyją? Czekaj, czekaj, bo trzeba to sprawdzić, czy mi Nubek nie zabił golemów moich, moich strażników mojego królestwa. Nie ma ich? O, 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 gdzieś słyszę, gdzieś słyszę, czekaj, czekaj. Gdzie wychodzicie? Co wy robicie tutaj? Dobra, ja tu muszę jakoś zabagry- zabarykadować, żeby one tu nie przechodziły. Wy nic nie bronicie, broń... tyłów bronią, no niech będzie. Chociaż są przy murach noobka, więc jest, jest w miarę git, w miarę ogarniają. Sprawdźmy, czy tutaj ktoś też jest. Bo chyba ich było, no chociaż nie, trzech ich było, faktycznie. No to rozmawiają sobie, a macie pracować, widzowie. Łapkę zostawiacie, subskrybujcie kanał i zapraszam serdecznie na sklepik Palion Style. Kto jeszcze nie kupił takich kozackich koszulek, bądź bluz, bądź ym, różnych, przeróżnych innych rzeczy, gdzie ja mam tu, nie mam teraz kubka przy sobie. Ale jest wiele opasek, kubki, czapeczki, poduszki, no wiele więcej, także sprawdzajcie i dołączajcie do Palion Style. E, dobra, e, jak widzicie jest tu bardzo pusto, ogarnąłem parę rzeczy, parę, prawie do wszystkich, potrzebuję, czekaj, ile tego mam? E, siedem, kurde, braknie mi akurat do jednego, mam osiem miejsc. E, ale dobra, ważne, że jest i to ogarniemy. Potrzebuję jeszcze łódki, żeby przetransportować od noobka, muszę się go w ogóle zapytać. Powiedział, że pomoże mi z ludnością tutaj, więc liczę na to, naprawdę na to liczę. Bardzo wam się to królestwo podoba, w ogóle podoba wam się oglądanie tego królestwa i mi się podoba nagrywanie tego królestwa, ale li mam, liczę, że nie wyjdzie z tego jakaś mega wojna, no bo Nubek już troszkę jest podkurzony, nie? Ale odkurzymy go. <laughs> Będzie, będzie git. Dobra, nie wiem gdzie on jest, tak? Co tu się stało? Dobra, zostawmy to na spokojnie. Ty mi się wydaje, czy on tu ma więcej ludzików, ty? Jak dużo ludzi. Golemy mu się niszczą, co on robi? Dzień dobry, władco Nubku! Król!
Uuu.
Puu!
Dzień dobry.
Dzień dobry, królu Nubku. Jak się masz w swoim królestwie dirtowym? Czy wszystko w porządku?
Ja się mam dobrze, ale coś, no kurczę, mówiłem ci, co sądzę na ten temat obok.
Czy... Co? Na ten temat obok? No to ja se żyję normalnie, jest mega spoko i możemy się wspierać, królu!
<laughs>
Co się śmiejesz? Co się śmiejesz?
No dobra, a co chcesz ode mnie?
No. No, chciałbym... Dobra, dobra, przychodzę, żebyś mi pomógł.
Mhm.
Pomogłeś mi już troszkę, ale pamiętaj, miej to w głowie, że ja pomogłem ci budować całe królestwo. Yy, I ten, nie? Ale ja nie mogę, dobra. Kryję się przy tobie, jesteś bogaty, okej? Jesteś...
Jestem królem. I wszyscy łapy w górę.
Ja wiem, że...
<laughs> Jasne, jasne, Nubek.
Dzięki.
No dla mnie jesteś królem, ale czy król pomoże mi? Ja królowi pomogłem i mam nadzieję, że podasz...
Co ty odwalasz?
Co ty, co ty robisz?
No wchodził i wychodził.
No, ale to jest twój mieszk...
No pa...
Bo on szuka... O, albo on szuka, on szuka miejsca do...
Denerwuje mnie takie trzaskanie drzwiami.
Ja już wiem, pomogę ci, wezmę tych niedowiarków, tych, co ci przeszkadzają, dobra?
Czyli chcesz ode mnie wie... Mhm, moich mieszkańców. Ej, stój tu.
No we, wezmę, wezmę ci osoby, które cię denerwują.
Ty spałeś, to idź do spania. No.
Idzie?
Widzisz, oni... Już się nauczyłem.
Poszedł spać. Ale brakuje ci miejsca, widzę tutaj. Dla niektórych.
Trochę... Mm, trochę brakuje, bo patrz, dużo już ich trochę mam. Widzisz?
O kurde, no widzisz, nawet nie, nie mają miejsca do spania.
O, tutaj... <laughs>
E, mogę ci pomóc. Od, odciążę cię tymi lamusami niektórymi, okej?
mm.
Tymi nubkami, dobra?
No, w sumie...
Królu, królu, pomogę. I również dasz mi przysługę taką.
Jaką?
Królu. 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 Ukłony, ukłony, królu. Czy ja mogę?
No bo... A ilu chcesz?
Wystarczy mi dwóch. Jak, jak mogę więcej i ci więcej przeszkadza, nie będę zły, nie?
A, tylko wiedz, że...
Poproszę, królu, ja chcę mieć siłę.
No dobra, tylko wiedz, że oni nie mogą spać i wiesz, i spać w normalnym łóżku, nie widzieć dirta, bo to są moi mieszkańcy, Królestwa Noobka.
No. No to, to dam im dirta do pokoju.
Dobra, i jeszcze są łóżka specjalne, patrz, ja miałem...
Jakie łóżka?
Ja miałem zrobić wiośkę tutaj, miałem...
Co, masz łóżka z dirta?
No, poszerzyć miałem, one są o tutaj.
To poszerzyć... Posze... A, królestwo noobka, dobra. Brązowe łóżka, w sensie oni tylko na takich śpią, tak?
No tak, najlepiej taki, takimi ich już ich uczyć.
Aha.
Dobra, zostaw na razie, zostaw, nie bierz.
Nie, no nie, dobra, dobra. Nie, no, nie biorę.
No, trzeba wiedzieć, ile będzie tych...
To czekaj, to najpierw może wybuduję miejsce, gdzie się będą rozmnażać, tak jak ty miałeś, co?
Bo, bobodarkę, ale to nie będzie kopia?
No. Nie, no w żadnym wypadku.
A, może zrób to u mnie.
Co? Nie, no u siebie, bo ja, ja u siebie też potrzebuję. Widzisz, jak tu jest pusto. Nikt tu nie żyje, to jest przykro po prostu.
To zrób bobodziarkę najmniejszą na świecie.
Zrobię, zrobię, tu zrobię. Patrz, tu zrobię. Yy, raz, dwa, <laughs> trzy. Raz, dwa, trzy. O. No i coś takiego, nie?
Raz, dwa, trzy, jemy muchy.
<laughs> Ale <laughs> to się w ogóle nie rymuje.
Jak? Raz, dwa, trzy, jemy muchy. To się rymuje.
<laughs> To się w ogóle nie rymuje.
Kurde.
Ale nie, ale nie będę nic mówił. Pie pięknie rymujesz, nie?
Dobra, ale moje, bo tak się czuję.
Rymuję, bo... O, spoko, no, no ja, ja nie wnikam, nie? Tylko czekaj, bo ja potrzebuję teraz tak.
Dobra.
Yy, tu dokończyć. A, i żeby tu się zmieściło to, co, co, co chcę. Yy, jak ty to zrobiłeś? Jesteś, jesteś niesamowity.
Jestem koks. I wszyscy łapy w górę.
O!
Oj, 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 oj.
Ale... Ej! Dobra, to wygląda cudowne serce.
Tak? No mi się nie podoba trochę.
Ej, zostaw, to wygląda... Ej, to wygląda...
Co ty robisz? Czekaj.
Zostaw, zostaw, nie, nie, nic!
Czekaj!
Nie!
Co?
To wyglądało dobrze.
No właśnie nie.
Mi się
Co ty robisz?
nie podoba. Ej, ej.
Ej, ej. Kup se klej. <laughs>
O. Haha.
Ha, ha, ha. Ha, ha. Nubek, śmieszny jesteś. E, dobra, bo ja tu muszę im zrobić miejsca. Może zrobię im to o jedno wyższe? Dobra, z drewna dam tutaj. Będzie na odwrót.
Ej!
<laughs> Git. Co?
Ale jest piękne to miejsce.
Czyli co, zam- chcesz zamieszkać w moim królestwie, czy co?
Nie, od dupy to tak.
Tylko że, tylko że wiesz, że jak zamieszkasz w moim królestwie, to będziesz moim podwładnym.
Jest już git, czekaj.
Czekaj, bo jeszcze jedno. Dobra.
Ej!
A, czyli tu muszą być te łóżka i dirta trochę, tak?
Tak, i to zamuruj, o, chcę tylko wejście ma być.
A to nie, no nie, no dam, dam, czekaj, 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 nie no, żeby to było ładne, nie? A nie tam, kurczę, wiesz.
Przecież jest już.
Nie no, jest piękne.
Jest piękne, jest pięknie, picobello.
Jest piękne, pikobe. Dobra, to w ogóle nie wygląda jak serce. Co to jest?
Nie liczy się w wierzch, liczy się w nęce.
Czekaj, no dobra, zro... To jest beznadziejne serce, dobra, coś takiego zrobię.
Eee!
No już lepiej, nie? Dobra, to... Aha!
<laughs>
Jaka tragedia!
Ty debilu.
Co to jest? Dobra, tu mam wejście.
Ty debilu.
Ale czemu wyzywasz?
Ty debilu.
Dobra, i patrz, i tu muszę zrobić takie miejsce na ziemniakownię, nie? Tak jak ty miałeś. Tak?
Tak.
Tak, tak?
Tak, to się daje ziemniaki z skóry. Halo, halo, cip, cip, ziemniaki, piti, piti, patato.
No. Kurde, to trochę wygląda, jakbym miał swoje gołębie, nie?
Może ziemniaki z majonezem.
Będę, będę, będę ich... A właśnie, to dobra, czyli muszę ogarnąć sobie ziemniaki. Czyli tak, przy, przynieśmy ich tutaj, tylko potrzebuję łóżka, chodź.
Może... Dobra, to może ziemniaki z majonezem im damy.
Dobra. To serce z daleka wygląda tragicznie, masz o wiele lepsze.
Masz majonez?
Czy mam mają... Nie mam.
Kurde.
No, a po, po co ci... Po, po co ci... Co ty gadasz w ogóle?
Lubię jeść z majonezem.
No dobra, ale oni lubią zwykłe.
A, dobra.
Takie surowe wręcz.
Nie wiedziałem.
E, dobra, to teraz tak, po, mogę te łóżka?
Tak.
Pożyczę, ja ci oddam, nie? Kiedyś.
Okej.
Kiedyś tam ci oddam, no będzie wszystko git. Ła! Kurde, nie mam miejsca. Dobra, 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 dirta. Dobra, mam. E, potrzebuję łódkę, masz łódkę? Ty, gdzie ty jesteś? Królu! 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 Nie wiem, gdzie on się podział. Że jest u mnie. Czekaj, a ja mam... Kurde, nie mam fajerwerek. Gdzie on się, co on robi? Czekaj. O kurde! Dobra, pomogę mu. Nie, no on jest u mnie na sto procent. Czekaj, czekaj. <laughs> Co on u mnie robi? Ale nie widzę jego niku. Ja nie mogę, król się bawi w... O Boże, co tam robi? Gdzie są moi obrońcy? Czemu to jest creeper?
No gdzie są te golemy? Czekaj, czekaj, bo tu coś jest nie, nie halo. To w ogóle nie powinno być creepera, nie? Teraz tak, dam te łóżka tutaj. O, ile by tego dać? Trzy? Cztery, cztery, dam full już. Kurde, gdzie on jest? Gdzie on jest? Te, te golemy, ty wyjdźcie może na środek, bo respią mi się tu, kurde, złe rzeczy. Czy ja mam jakieś pochodnie? Gdzie on jest?
Panion!
Gdzie ty jesteś, nubek?
<clears throat> Były po ziemniaki.
Jak po ziemniaki.
Po ziemniaki mi wysłałeś.
Aha! Jaki ty miły! Nie spodziewałbym się szczerze.
No już mam dużo ich.
Po ziemniaki poszedłeś dla mnie.
Po kartofle.
Jesteś cool.
Ej, czekaj, bo mnie...
Jesteś cool.
Goni mnie pająk.
Gdzie?
A dobra, już nie. Dam radę.
Czekaj, bo ja tu muszę oświetlić, mi się tu creepery respią. Ale tu nie mogę pozwolić na takie rzeczy.
<laughs> Ojej, ale się bałem tego pająka.
Gdzie ty jesteś? Dobra, bo ja potrzebuję... O, jest i król! Potrzebuję tego. Mm, łódki trzymasz. O kurde, ile tego masz. Dobra, damy to na chwilę tutaj.
To idę po łódkę do miasta tego.
Do, mia- do twojego królestwa, rozumiem. A nie, nie, łód... dobra, ja z drewna zrobię. Chodź tu, chodź, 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 chodź. Ja zrobię, ja zrobię.
Dobra.
Chilluj.
Chilluję na maksa, ile wlezie.
Jedno, dwa starczą. Trzymaj, jedno trzymaj.
Chilluję na maksa.
Chillujesz na maksa.
A ty co wolisz?
Dawaj driftem! Dawaj driftem! Dobrze, Nubek, jesteś świetny. Dobra, chodźmy, chodźmy po tych gagatków, których ty nie chcesz. I, i co, zapraszam do siebie, nie? Mięso zombie, nie mogę. Zapraszam, zapraszam! Kto jest chętny? Kto jest chętny, kto jest chętny? Zapraszam, zapraszam, tutaj.
Ja jestem.
Cyk. No, ty, ale oni... No nie rozumiem.
Co?
O, mam go, dobra. No bo gdzieś tam po jeszcze jednego. Płynę na dircie. Przepraszam.
O, sorry.
E, sorry.
A wezmę tego drugiego, nie?
No. No bo ja go już mam.
A tego jeszcze jednego wezmę, chodź tu.
Tak, weź, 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 weź. No ja już płynę.
Chodź tu, dziadu.
Ja płynę, ja już, ja już, wiesz, idę do królestwa i, i zaczynam im tam ziemniakować, wiesz? Ziemniaczona sprawa. Bie, wziąłeś już?
No nie, nie chcę coś wejść.
Musisz go popchać do tego, tego, bo on, on sam z siebie nie da rady. Jazda!
O już, set.
Pyk! Dobra, cyk, cyk. Wjeżdżam. No i elegancko, pierwszy mieszkaniec! Szkoda, że to są mieszkańcy noobka i będą ci mieszkańcy troszkę taki... Czyli nubkowi, ale nubek nie, to nie żeby ci miał urazić, nie? Po prostu będą le, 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 lekko tacy...
No, mam nadzieję.
Słabsi, słabsi, ale poradzę, ja ich wyćwiczę, wiesz? Pomogę.
Uuu, dobra, puu.
Puh. Dobra, powiedz jak będziesz miał, bo jeden już jest w środku. Tutaj tego dirta może wezmę, żeby tam podjechać dalej. Dajesz, dajesz radę?
Za, za, zaaktywowałem się.
Bo trzeba ich, trzeba ich, yy, ten, wiesz co. Ja wiem co ja zrobię, nie będą wychodzić wtedy. Czemu ja o tym nie pomyślałem? Eee, zrobimy tak. Cyk.
Jak zrobię, to tak działało? Dokładnie! Ale to muszę dwie takie zrobić. Jasna sprawa. Dobra, elegancko. Pacyk. No i teraz nie będą mieli jak wyjść. Coś pięknego. Coś pięknego. Czyli tu nie może być drzwi. Dobra, dawaj tu. Ty, ty nie umiesz trafić?
A rozpędzę się, czekaj, rozpędzę się.
A to nic nie da. Ty się zatrzymasz od razu.
E, nie, to akurat jest słabe.
Nieźle. Nie, nieźle. Nieźle. Dobrze ci poszło.
Myk, myk, myk.
Dawaj, dawaj, noob. Patrz jak pięknie. Widzisz to? Dobra. Dawaj, wje, wje, wjeżdżaj. Zapraszam, zapraszam. Eee. Kurde, czemu to są nubkowi mieszkańcy? No nie będą jacy, nie wiem, najlepsi.
Co ty mówisz?
No, wychodź, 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 wychodź. Czemu tak zrobiłeś? Wyjdź. Wyjdź. Wyjdź.
<laughs> Haha, widzisz?
Nie mogę.
Wtedy dałem radę.
No i dobra, no i patrz, i są. To ja idę ich nakarmić, zobaczymy co tu... A, ziemniaki są tam. Poczekaj, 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 zaraz ich będzie trzech. Przynajmniej liczę na to. Ile ty ziemniaków zużywałeś, żeby ich narodzić na następnych?
Trochę tak.
Co oznacza to trochę tak?
Kurde.
Ale nie wypuszczaj ich! No.
No nie, nie.
Dobra, dałem im ziemniaka jednego. Starczy im?
Jednego? No może starczyć, a może nie. Zależy, czy są głodni, czy, czy mnie, czy nie głodni.
<laughs> Jak ty gadasz w ogóle? Ale patrz, już gadają ze sobą, widzisz? Się wydaje, że to wy...
O, makinoli, hihinamera.
Mi się wydaje, że to wystarczy, że ich mi... że, że, że już, już ta miłość się rozkręca. A ja... O, ja wiem, co ja zrobię, ja jeszcze tego nie zrobiłem. Patrz, trzeba porobić takie rzeczy.
Ej, nie. Ej, coś myślą, myślą, patrzą sobie w oczy.
Patrzą sobie w oczy? No to git, to niech se patrzą w oczy, ja tylko ogarnę tutaj yy, pomieszczenia.
Tak. To było trochę sus.
<laughs> Sus.
Daj kartofelki.
Ogarnę im pomieszczenia, dobra, tutaj. O, tu będzie, tu będą sami od jedzenia, cyk, elegancko. Tu będą sami od jedzenia, tu będą... Kurde, mało tego mam, czekaj, tu. Tu i ma... O, jeszcze mam piec hutniczy. Czy jednej rzeczy mi brakuje? Ja potrzebuję łóżek jeszcze, nubek. Ile ty masz tam tych łóżek? Bo ja nie mam brązowych.
Mm.
Robią co?
Ale to ja mam, mam.
No czemu oni się tak patrzą na siebie cały czas? Co im to da? Ty, ziomy! No dawać, dawać, ty, kręcić coś główką.
Masz jeszcze dwa, dwa miałem. Starczy ci czy nie?
O! No na razie tak, no bo na razie i tak nie będę ich raczej chyba wypuszczać, tylko będę ich y, powiększać, nie? I tak dalej. Ale git, git, ogarniemy. Bo ty się znasz na brązowych wyrach, nie?
No, no.
No, no dobra, ale zrobią coś, Nubek, bo to są twoje...
Ej, dobra, nie, teraz to przesadzasz.
Co? Co?
Kwestionuję y, Munes, moje królestwo i moich ludzi. Teraz.
No czemu? Czy kiedy? Czemu?
Jak ci się coś nie podoba, to nie musisz brać ode mnie.
Ale nie, ale nie, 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 spo... nie, nie chcę się kłócić, królu. Powiedz mi, w jaki sposób kwestionuję, to co to znaczy?
Kwestionuję, że to jest, y, że są słabi, a oni potrzebują czasu.
Że są słabi. Eee, no, znaczy nie, że są słabi, tylko ja, ja nie, no w żadnym wypadku. Eee, po prostu mówię, że są <laughs> gorsi.
Bądź cierpliwy. Jak nie wiesz co robić, to pluj i łapaj.
No, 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 <laughs> Co ty, ja nigdy, nigdy czegoś takiego nie słyszałem. Zawsze jak się...
I dziadek mówił.
Pluj i łapaj, ta, pluj i łapaj chyba. Roz, roz, rozbierz się i pilnuj swoich ubrań. Pluj i łapaj, robiłeś?
<laughs>
Ty robiłeś coś takiego kiedyś?
Nie.
Nie no, dramat, nie. Dobra, powiedz mi, ile ci mieszkańcy twoi potrzebują tych ziemniaków, żeby zrobili bobasa? Bo to jest dla mnie nie, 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 nie fair, że tak długo czekamy.
Może się nie musisz patrzeć, a nie.
To jest nie fair dla mnie, że tak długo czekam. Rozumiesz?
To może idź tam, tam o i wtedy zobaczysz, że psy mnie oni się otworzą.
Czekaj, dobra, nie, musimy ich zostawić. Zostawmy im na chwilę. Chodź ze mną, chodź ze mną.
Nie, by się króla się nie boją.
Chodź ze mną. Chodź, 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 chodź.
Króla się nie boją.
Nie, nie mam. A, tu się, kurde, kasztany respią.
Śmiało. Śmiało, moi.
Dobra, tu już jest jasno.
Ej, jest!
Co?
Ha! Widzisz króla jak lubią?
Wi- Co? I czemu on jest, czemu on nie jest zimowy? Czemu on jest normalny?
Nie wiem. Nie wiem, może jest jakiś od...
Bobas! Bobas!
odcechowany. Elo! Widzisz, to jest mój mały ten, ale w razie czego czekaj.
Elo! Bobas, masz mniej co jeść, co?
Witam cię, mały gnoju. W razie czego...
No czemu go wyzywasz?
W razie czego możesz...
No nie zbieraj ziemniaków od nich.
Czekaj! Zostajesz na... Jesteś urodzony w tej osadzie, k królestwie, ale jak coś, to możesz wrócić do prawdziwych Nubkowic. Do twojego domu, ja twój król.
On się, <laughs> on się ciebie nie posłucha, bo tu ma lepiej.
Ej, ej.
Ej, ej.
No nie, no dobra, no to co? To teraz sobie go lepiej, co?
Co?
Zobaczymy, jak ty syna umiesz zachować.
<laughs> Co ty, o czym ty gadasz? Czekaj, no dam im ziemniaki.
Gadam, że, gadam, że chcę zobaczyć, jak ty będziesz y, miał syna.
A, wychowało dziecko. A.
Tak, dawaj.
Nie, no ja...
No dawaj.
Nie, nie, ja nie.
A co, ale czemu nie dawaj?
A d- dawaj.
No to dawaj.
To, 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 da, <laughs> no to, no to dawaj.
No to dawaj teraz.
No, no to dawaj.
A boisz się, co?
Nie.
No niech idą do mnie, bo ja git, ja dam radę.
Nie. Dobra, no to dawaj ty, ty, ty go ten.
Ja?
No, no to dawaj, dawaj go.
Ale to teraz swoje królestwo, to ty musisz.
Nie, ja nie muszę nic, to jest twoje dziecko. To jest, on jest z Nubkowis, no to dawaj.
No to dawaj. No nie mogę, no co ty gadasz mamego?
<laughs>
<laughs>
Nie, <laughs> nie śmieszne. Dobra, zostaw tego Bobasa, bo on się stresuje, jak jest więcej osób.
Ale to wychowaj go.
No, no to wychowam se go. Sam. Tylko nie, mo nie możesz patrzeć.
No i elo.
No.
No dobra, to nara.
Dobra, no ale jak będę coś potrzebował, to jeszcze dam znać.
Dobra.
Pamiętaj, królestwo Paliona jest lepsze. <laughs> Okej, dobra. No, widzowie, no Nubek jest lekko zazdrosny, ale... Wydaje, ja, ja to ogarnę. Jest to w moich rękach, wszystko będzie w porządeczku. Będzie elegancko. Mamy, mamy mieszkańców już trzech, tylko nubków, co prawda. Ale będzie, mój potrzebuję ich ośmiu. Ośmiu mi wystarczy, bo potem to już będzie za dużo. Już nie, nie dam rady ich po prostu kontrolować. Widzowie, zostawiajcie łapy do góry, subskrybujcie kanał, trzymajcie się i pamiętajcie, by zostawić łapy do góry. Na razie, do za dwa dni.